Zobaczymy jeszcze z drugiej strony. Zawsze warto popatrzeć z różnych perspektyw. To ramię jest minimalnie silniejsze, ale to się dobrze składa, potraktujemy je jako dolne ramię. Większość z Was pewnie wie, że przy śródziemnomorskiej technice strzelania trzema palcami naciąga się tymi dwoma palcami trochę mocniej dolną część. Dolne ramię trochę mocniej musi pracować, więc kiedy jest nieco silniejsze, to nic nie szkodzi. No, to idziemy teraz przestrzelać ten łuk. Sprawdzimy teraz, jak daleko sześciokilogramowy Scyt Junior jest w stanie posłać strzały przeznaczone do łuku o sile naciągu dwudziestu kilogramów. Strzała z czarnymi lotkami, którą widzicie, znajduje się od nas w odległości pięćdziesięciu metrów. Jak widzimy, strzały poleciały dalej. Trzeba pójść zobaczyć dokładnie. Tu widzimy pięćdziesiąt metrów plus dwadzieścia trzy, no właściwie dwadzieścia cztery.
Najdalej poleciała strzała prawie na siedemdziesiąt siedem metrów.